Na jaki pomysł wpadają ludzie, którzy robią coś, działają, ale nie mają oczekiwanych rezultatów? Wpadają na pomysł, że będą robić to samo, co do tej pory, tylko bardziej, mocniej, więcej, dłużej i ciężej. Tylko to jest wciąż to samo działanie, które nie przyniosło im do tej pory rezultatu. Więc czy mogą oczekiwać, że robienie tego samego bardziej, mocniej, więcej, ciężej, dłużej przyniesie im inne efekty? Nie. A jednak kierują się tym nawykowym myśleniem umysłu, który nie jest w stanie wygenerować innego pomysłu, innych rozwiązań niż te, z których korzystał do tej pory. A jakby to było, gdyby zamiast bardziej, mocniej, więcej, ciężej, dłużej zrobić coś inaczej? Jeżeli do tej pory byłeś nadaktywny, zrób inaczej. Przestań działać. Jeżeli do tej pory stałeś w miejscu, zrób inaczej. Zacznij działać. Jeżeli do tej pory słuchałeś swojego umysłu, zrób inaczej. Zacznij słuchać emocji.